Na temat historii Polski podczas wojny i okupacji tysiąc dziewięćset trzydzieści dziewięć do tysiąc dziewięćset czterdzieści pięć ukazało się wiele książek, artykułów i filmów. Jednak takiej syntezy dotychczas nie było. W swojej najnowszej publikacji profesor Andrzej Chwalba przejrzyście opisuje dzieje polskiego heroizmu i męczeństwa, gdyż Polska istotnie krwawiła i walczyła jak nigdy przedtem. Jednak mieszkańcy Polski w tych latach również prowadzili codzienne życie, kochali się, chodzili do teatrów, wychowywali dzieci i dbali o zaspokojenie podstawowych potrzeb. Właśnie ta zwykła egzystencja była powszechnym doświadczeniem milionów, a nie opór czy eksterminacja. Stąd potrzeba zrównoważenia historii militarnej i politycznej uważnym przyjrzeniem się gospodarce i funkcjonowaniu cywilów. Jak wyglądało codzienne życie w okupowanej Polsce, na wsi, w małych miasteczkach, w metropoliach. Jak żyło się latem, a jak zimą. Jak cywile organizowali sobie żywność, odzież i opał. Ponadto w książce znajdziemy charakterystyki wszystkich czterech okupantów oraz wnikliwy opis skomplikowanych i wieloaspektowych relacji polsko-ukraińskich. Autor stara się też oddać pełny obraz zróżnicowanego stosunku Polaków do zagłady. Wreszcie skupia się na nie dającej się z niczym porównać batalii, jaką było bez wątpienia Powstanie Warszawskie. Właśnie ten zniuansowany obraz z lat tysiąc dziewięćset trzydzieści dziewięć do tysiąc dziewięćset czterdzieści pięć czyni nową książkę Andrzeja Chwalby pozycją absolutnie wyjątkową. Polska krwawi, Polska walczy to źródło wiedzy dla tych, którzy są zdania, że o historii Polski podczas drugiej wojny światowej wiedzą za mało. Oraz niesamowita czytelnicza przygoda dla tych przekonanych, iż wiedzą już na ten temat wszystko, co wiedzieć należy.